Młyn, młynarz, zboże, mąka. Magiczny świat, dzisiaj zapomniany, jednak istnieją takie perły, w których ten czas nadal trwa. Jak dla wielu pokoleń największym dobrem było te sakrum, czyli przemiana zboża w mąkę, a z mąki wypiekany chleb, to dzisiaj ten zapomniany świat możemy odnaleźć tutaj w młynie, w którym jesteśmy i w którym spotkaliśmy się tu z moim przyjacielem Mirkiem, gdzie dokonujemy przemiału. Nie tylko dokonuje się tu przemiału pszenicy czy żyta, ale dokonuje się tutaj przemiału kilkudziesięciu różnych rodzajów zbóż.
Ten młyn, w którym teraz jesteśmy, został przebudowany w roku pomiędzy trzydzieści dwa a tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Widać ślady w niektórych miejscach, gdzie dawniej funkcjonowały złożenia kamieni młyńskich. Obiekt ma gdzieś w granicach stu pięćdziesięciu lat, ale jak sądzimy, jest posadowiony w miejscu, gdzie dawniej były młyny. Pierwsza wzmianka o tym o młynie po, po, powstałym nad tą rzeką w miejscowości Dobra pochodzi z tysiąc sto czterdziestego dziewiątego roku. Otóż młyn rycerz Pakosław z Pakosławia dostał zezwolenie na złożenie kamieni młyńskich. Maszyny, które są obecnie w tym młynie, pamiętajmy, że jest to Dolny Śląsk, wyprodukowane zostały w fabryce Diener und Bolt Breslau. Są w stanie bardzo dobrym. Młyn technologicznie przygotowany jest do przemiału pszenicy oraz żyta. Dzisiaj mieliśmy pszenicę o nazwie Ostka. Jest to stara odmiana pszenicy o wysokiej zawartości glutenu, którą przeznaczyliśmy do wypieku ciast i ciasteczek dla pana piekarza z Poznania.
Historię dla Państwa opowiedzieli
Ireneusz Grela.
i Jarosław Jankowski.